Może dwudziesty piąty. Sorry.
Tak, to powie
A nie, nie, zróbmy recap.
Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić los.
Nie wiem, kiedy oni te serwery włączą. Może za pół godzinki.
Galactik Football.
Mam nadzieję.
W poprzednim odcinku.
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale za dwa dni gramy w finale Pucharu.
Przeszukaliśmy cały stadion Genesis.
Sony ma nadajnik, powinniśmy go namierzyć.
Generale, prototyp jest gotowy.
Dobrze, bardzo dobrze.
Co wiesz o Blaylocku? O moim ojcu i Metafluxie?
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Chcesz się dowiedzieć, który z nas jest lepszy, tak?
Ja to już wiem, D'Jok. Chcę ci to tylko udowodnić na boisku.
Widzę, widzę, mamon. Nie no, to jest ważne. Przecież oni niebawem włączą te serwery.
Zbyt długo.
W sensie zagramy, obstałem tylko z opóźnieniem.
Rocket,
O dwudziestej pierwszej czy coś?
tak,
Nie wiem, kiedy włączą.
To urządzenie wyeliminuje Fluxa.
Jest napisane, że jutro? Gdzie?
dziewięćdziesiąt procent Fluxów w galaktyce zostanie zniszczonych.
Na Twitterze? Tej Valorant.
Już teraz nikt mnie nie powstrzyma. Nikt.
Poważnie?
Maja, otwórz! Muszę z tobą natychmiast porozmawiać!
Nie widzę nic.
Odcinek dwudziesty piąty.
Posłuchaj, Proszę, wysłuchaj mnie.
Zdrajca.
D'Jok, nie rób tego.
Muszę, Maju. Jeśli Snow Kidsi wygrają, stracę ojca.
Kurwa, jak to jutro?
Narazisz nas wszystkich na zagładę.
A.
Nie wiadomo, czy twoja wizja się spełni.
Moje wizje zawsze się spełniają.
A skąd ja mogę to wiedzieć? Przecież nigdy mi ich nie ujawniłaś. Nie chciałaś sprawdzić mojej przyszłości.
Czemu mi się reklama na twarzy wyświetliła?
Nie chciałaś porozmawiać ze mną o ojcu.
Nie wiedziałam, że on żyje.
Muszę to zmienić na inną lokację.
Nie wiedziałam, kim był.
Co? Twoja kula nie jest nieomylna?
Cóż, no...
Podjąłem decyzję, Maju. Mój ojciec jest w wielkim niebezpieczeństwie. To zbyt ważne. Musisz mnie zrozumieć.
Jest gdzieś info? Dokładnie, że, to, że piszą, że nie ma do jutra?
Nie!
Co powiedział? Co powiedział D'Jok?
Nie twoja sprawa.
To sprawa nas wszystkich, nie sądzisz?
Rejs do nerfa będzie, że za szybka na paczkach?
Od oczekiwanego przez wszystkich finału dzielą nas już tylko minuty.
To po co ja to, się tego uczyłem? Ja pierdolę.
Każdy piłkarz, każdy trener marzy o zagraniu w finale Pucharu Galactik Football.
Już za parę chwil Snowkidsi wkroczą na boisko.
Alerty włączone.
To najważniejszy mecz w ich karierze.
Ble, ale spalinizną wali.
Dla nas, kibiców także.
Nie zamierzam wygłaszać przemówień. Powiem tylko, że tych kilka miesięcy spędzonych z wami było najlepszym okresem w moim życiu. Przywróciliście mi poczucie własnej wartości i wiarę w przyszłość, a to jest najważniejsze.
Uh.
Prawie tak jak zwycięstwa. To jest wasz mecz. Zasłużyliście na ten puchar.
A napisali hopefully by tomorrow.
Wychodzimy! Odwagi!
O, no to pograne.
I oto czternastu najlepszych zawodników przystępuje do walki.
No to zmieniam tytuł.
Na trybunach istne szaleństwo. Czegoś takiego jeszcze nie widziałam.
Normalki z Wiktorem? Oj, nie wiem. Dwie pary już mamy. D'Jok May i Tia Rock.
Wreszcie dowiemy się, który z nas jest lepszy, prawda, Arch?
Et.
W przeciwieństwie do ciebie nie myślę o tym dniami i nocami.
I właśnie dlatego to ty dziś przegrasz.
Co za wydarzenie, drodzy państwo! Zawodnicy nie mają już odwrotu. Wkrótce dowiemy się, która z drużyn zdobędzie to największe wyróżnienie. Puchar Galactik Football!
Przegrał umyślnie. dwudziesty piąty odcinek. Dobrze, gryzł mnie rano.
Trump? Dame Simbaj?
Jakby Sonego uratować, to wtedy można z całą mocą grać.
Zatopiony? A może jeszcze zjedzony przez rekiny?
To niedorzeczne. W okolicy stadionu nie ma morza.
Nie, ale są przenośne zbiorniki wodne. To tylko podejrzenia, nic konkretnego. A macie coś więcej? Dobra, załóżmy, że to prawda. Gdzie się znajdują? W tajnym, strzeżonym miejscu. Strzeżonym przez Technoid? Tak. W takim razie nie znajdziemy go na czas. Znam kogoś, kto może nam pomóc.
Panowie? Po dwudziestu minutach meczu jeszcze żadnej z drużyn nie udało się strzelić bramki.
Zdradzi radę?
Mamy remis ze wskazaniem na Shadowsów, którzy właśnie są przy piłce.
D'Jok do Micro Ice'a. Teraz, D'Jok!
D'Jok traci kolejną piłkę. Zdaje się być nieobecny myślami na boisku.
Ja, sabotuje.
O co chodzi? Od początku nie pokazał ani jednego dobrego zagrania. Nie jest dzisiaj sobą. Tu jesteś, Maju. Szukałam cię wszędzie.
D'Jok, co ty robisz? Byłem niekryty!
Micro Ice, D'Jok, wracajcie na swoje pozycje. Skupcie się.
Jeśli D'Jok się nie odblokuje, Snow Kidsi przegrają ten mecz.
I znowu nikt nie zamknął tej akcji. Miło, że się pojawiliście. Gdzie żeście byli? Mecz dawno się zaczął.
Niepotrzebnie daliśmy się namówić, Corso. Nie wiem czemu, ale nie podoba mi się tutaj.
Jesteśmy w jaskini lwa.
No.
Miło was widzieć, panowie.
Wygląda jak boss jakiś.
Doprawdy, daj te plany.
Dam je wam pod jednym warunkiem.
A?
Przeprowadzimy tę akcję razem.
Piraci? Mieliby działać razem z Technoidem?
To niemożliwe.
W tej chwili waszym wrogiem nie jest Technoid, tylko Blaylock. Tak się składa, że ja też chcę go schwytać. Jestem pewien, że się dogadamy.
Pierwsza połowa dobiega końca, a wynik wciąż zero do zera. Shadowsi mają przewagę, ale jak do tej pory nie mogą jej wykorzystać.
D'Jok, co robisz?
D'Jok awczy.
May, Tran, Sinet z prawej.
Śpi. Nie śpi.
Co za Robinsonada, brawo!
Świetna obrona, bracie! Jesteś dużo lepszy, gdy nie dośpisz.
Nie mam siły, Tran. Padam z nóg.
Trzymaj się, stary. Zaraz będzie przerwa.
Oj.
Teraz albo nigdy, D'Jok.
Brawo! Brawo!
Oj, nie trafi.
D'Jok, musisz strzelić.
Jeśli chcesz jeszcze zobaczyć swojego ojca, Snow Kidsi przegrali ten finał.
Pusta bramka.
O! Co się z nim dzieje? Maja? Z tej pozycji nawet ja bym strzeliła.
Nie rozumiem. Coś się dzieje z jego zdrowiem. Simbaj?
Nie, wszystkie wskaźniki są w normie.
Z jego głową.
Shadowsi rozpoczynają od własnej bramki.
Ahito! Obudź się! Ahito!
Co? Co to jest? A?
Gol!
Smutny mecz.
Net zdobywa bramkę dla Shadowsów tuż przed przerwą. To najgorszy scenariusz dla Snow Kidsów, jaki mogliśmy sobie wyobrazić.
Dzięki, D'Jok. Miło cię mieć w drużynie.
Ta przerwa przyda się wszystkim naszym zawodnikom, ale szczególnie D'Jokowi.
Ale chuj.
Nie rozumiem, co się z nim dzieje. Jest najlepszy w drużynie. Nie zawaliłby takiego meczu.
Arch, musimy porozmawiać.
Słucham?
Wkrótce będę najpotężniejszym człowiekiem w galaktyce.
Generale, a co z Black Bonesem? Naprawdę wypuści go pan po meczu?
<laughs> Baldwin, twoja naiwność nie przestaje mnie zadziwiać. Jemu już nic nie pomoże. Nic i nikt.
O kurde.
Moje roboty wejdą pierwsze. Zgoda?
To jakieś nabufowane roboty chyba lepsze niż inne.
A niech mnie! Roboty strzelają do robotów. Ja chyba śnię.
Te zbiorniki są ogromne, więc Sony jest w jednym z nich.
Przyszliśmy to sprawdzić.
Nie ma czasu do stracenia. Chodźmy!
Nie rozumiem, D'Jok. Zależało ci na pucharze bardziej niż nam.
Powtarzałeś, że to twoje przeznaczenie. My dajemy z siebie wszystko, a ty tylko symulujesz grę.
Hej, zostawcie go! Chyba może mieć gorszy dzień. Każdy z nas czasami taki miewa.
To co innego, May. Dziś gramy w finale Pucharu Galactik Football.
Bardzo mi przykro. Nie mogę nic zrobić. Naprawdę nic na to nie poradzę.
Dzięki, Sirnos.
Muszę natychmiast z nim porozmawiać.
Widzę cię, Saku.
Właśnie w tej chwili kończy się przerwa, Arch.
Clamp, chcę porozmawiać z D'Jokiem w cztery oczy.
D'Jok, wiem o wszystkim. O twoim ojcu, o Blaylocku, o szantażu.
Arch, ale ja...
Nie martw się, nikt nas nie słyszy. Nic nie mów, D'Jok. Rozumiem cię. Na twoim miejscu zrobiłbym to samo. Ale proszę, nie miej mi za złe, że chcę, byś spróbował jednak wygrać ten mecz.
Ale mętlik w głowie.
Nigdy go nie znajdziemy. Szukamy igły w stogu siana.
Tylko że ta igła to Sony, a bez niego już po nas. Szukamy dalej. Proszę roboty z pozycji X zero jeden o raport. Powtarzam, raport.
Robot z pozycji X zero jeden. Wszystko w porządku. Bez odbioru.
Spokojnie, Baldwin, usiądź.
Zrobię rutynowy obchód.
To dziwne. Odkąd wznowiono grę, Snow Kidsi unikają podań do D'Joka.
O!
Przestali ufać swojemu najlepszemu zawodnikowi.
Arch, grając w szóstkę przeciwko siedmiu, nie wytrzymają długo kondycyjnie.
Generale, mówi Baldwin. Mamy problem.
Zgadza się, Baldwin.
O.
Zaskoczyliśmy cię, co? Tak samo jak Blaylocka.
Maddox.
Ognia! Wycofać się!
Dzięki J M Dark. To nic, zamykam Valoranta, Alt F cztery. Trudno. Tak to bywa. Ach. A dzisiaj jest czwartek, piątek, piątek pewnie Demonza nie będzie, sobotę też nie, niedzielę też nie.
Gdzie jest Black Bones?
A.
Odpowiadaj.
Wybacz, Sonny. Przyjaciele załatwili cię szybciej niż myślałem.
Czemu? No bo wychodzić na miasto. Dusi go?
Sony!
Wyważyć drzwi!
Spotkanie dobiega końca, a Shadowsi prowadzą jeden do zera. Zmierzają wprost ku zwycięstwu. To zdecydowanie ostatnia szansa dla Snow Kidsów.
Będą karne. Nie będzie karnych? No jak wyrównają, no. Oj.
Faul! Sędzia zgłasza faul obrońcy drużyny Shadowsów. Rzut wolny wykona sam poszkodowany. Trzymamy kciuki.
Norata, nasz syn musi strzelić.
Rocket spokojnie ustawia piłkę.
O kurde.
Arch cofa się kilka kroków, składa do strzału. Tłum wstrzymuje oddech. Czy zobaczymy bezprecedensowe zwycięstwo Akilian?
Dzięki, Kretens. Możliwe, Wojtuła, zobaczymy.
To niemożliwe.
Dzięki, M V Pik.
Historia kołem się toczy.
Tak, ale tym razem stanie się inaczej.
Rocket cofa się kilka kroków. Składa się do strzału. Tłum wstrzymuje oddech. Czy Snow Kidsi zdołają wyrównać?
O. Chryste. Oj, tak sobie jeszcze nie oddychnął chyba nigdy.
Co ty gadasz? Nie on.
Co się dzieje? To niesamowite! To chyba burza śnieżna. Boisko zupełnie zamarzło.
O nie!
O nie! Nie!
Wytrzymaj, Sonny. Wytrzymaj!
Drodzy Państwo, bez paniki. Według najświeższych informacji była to jedynie anomalia pogodowa. Rozmrażanie boiska właśnie się zaczęło. Gra powinna zostać wkrótce wznowiona.
Rocket! Pozwól mi strzelić, proszę cię, Rocket. Chcę się poprawić. Błagam cię, Rocket.
O chuj.
Muszę to zrobić.
Rocket, nie! Nie słuchaj go! Rocket?
Utraciliśmy łączność z boiskiem, Arch. Lód musiał uszkodzić obwody. Sonny, błagam cię, wytrzymaj.
Nie, Sudoku nie gramy, to na pewno.
Mecz może być kontynuowany. Przypominam, że Shadowsi prowadzą jeden do zera, a do końca została tylko jedna minuta. Innymi słowy, jeśli Snow Kidsi nie zdobędą gola, to już na pewno nie zdobędą pucharu.
Ale pierdolnie. Nie no, nie stroluję chyba.
Zaraz, to niesamowite! D'Jok będzie wykonywał rzut wolny. Tak, dokładnie! Los Snow Kidsów zależy od strzału D'Joka. Czyżby Arch jednak zdecydował się mu zaufać?
D'Jok, nie, tylko nie to! Nie niszcz wszystkiego!
Clamp, udało nam się. Znaleźliśmy Soniego. Jest cały i zdrowy. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Clamp, słyszysz mnie?
W następnym odcinku.
No nie no.
Cały stadion.
<laughs> A to jutro obejrzymy, co?